Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rekolekcji Wielkopostna Ruletka. Moi drodzy, ponownie bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie, za wszystkie komentarze. A teraz wylosuję następną osobę, do której trafi kolejny upominek. Zapraszam do losowania. Uwaga, uwaga. Pani Renata Domin. Gratuluję. I teraz zobaczmy, która postać zostanie odkryta. Puste pole, zatem pierwszy numer z tej strony to jest numer 38. Sprawdźmy, jaką postać mamy ukrytą pod tym numerem. Jaka to bohaterka. Tutaj mamy bohaterkę, matka siedmiu synów. Nie mamy imienia tej kobiety, ale mamy piękny fragment w drugiej księdze Machabejskiej. A oto cytat, fragmencik. Abym w czasie zmiłowania odnalazła Cię razem z braćmi. Ta kobieta, matka siedmiu synów, przeżyła ogromny dramat. W bardzo okrutnych okolicznościach straciła po kolei te wszystkie dzieci. Ale to, co mnie niesamowicie zachwyca w tej kobiecie, to jej ogromna wiara, oczywiście ogromne męstwo wobec tej tragicznej sytuacji oraz okoliczności, ale też ogromna wiara w to, że jest życie wieczne, wiara w zmartwychwstanie i to, że bracia za chwilę spotkają się razem po drugiej stronie życia, a ona spotka się razem z nimi. I właśnie ta wiara tej kobiety, tej matki dodawała mocy jej do przeżycia, do zniesienia tego niesamowicie trudnego doświadczenia, a także umacniała synów, którzy byli poddawani torturom.
Niesamowite męstwo wypływające z wiary w życie wieczne i z wiary w zmartwychwstanie. Właśnie kobieta, która ma taką łaskę od Pana Boga, każdy człowiek, który ma taką łaskę od Pana Boga, jest w stanie przezwyciężyć każde, nawet najbardziej trudne i dramatyczne doświadczenie. Moi drodzy, ponownie bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie. Proszę, abyście i pod tym filmikiem zostawili komentarz z prośbą o modlitwę, a jutro z tych komentarzy wylosuję następną postać. Na czas rekolekcji, na czas Wielkiego Postu przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.